Obwodów od 1 września 2019 roku.
Dziękuję bardzo. I kolejny punkt to dyskusja. Widzę, że dyskusji jest brak, więc informuję, że projekt uchwały w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Bełżyce oraz określenia granic ich obwodów od 1 września 2019 roku jest wyświetlony na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
14 za, 1 wyszedł.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie ustalenia planu sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę Bełżyce oraz określenia ich granic obwodów od 1 września 2019 roku została przyjęta większością głosów.
Jednogłośnie.
Jednogłośnie, tak, bo jedna osoba wyszła. Dziękuję. Teraz tutaj pan burmistrz prosi o głos, więc udzielam głos panu burmistrzowi.
Panie Przewodniczący, Szanowni Koledzy Radni, Koleżanki, ponieważ ja dzisiaj mam takie sprawy rodzinne i będę musiał już opuścić Państwa, dlatego poproszę naczelnika Wydziału Gospodarki i Ochrony Środowiska o udzielenie odpowiedzi na Państwa interpelacje i zapytania z początku sesji. Także mam nadzieję, że akurat wszystkie pytania dotyczyły tego wydziału. Za chwilę jeszcze skonsultuję się szybko z naczelnikiem. Także bardzo dziękuję i przepraszam, że muszę dzisiaj wyjść wcześniej. Natomiast no, jesteśmy, pozwolę sobie jeszcze tak troszeczkę wyprzedzić, bo pewnie w końcowych wystąpieniach by się pojawiło, ale jesteśmy w oktawie świąt, w związku z tym chciałbym Państwu serdeczne życzenia złożyć z tej okazji, aby te święta, które niedawno obchodziliśmy, były dla nas wszystkim taką inspiracją i troszkę natchnieniem do takiej porządnej pracy na rzecz naszej gminy i abyśmy w zgodzie potrafili rozwiązywać wszystkie problemy. Także dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i myślę, że nawzajem tutaj chyba wszyscy też panu życzymy, burmistrzowi, no, wszystkiego najlepszego. No. Dziękuję bardzo. Proszę, teraz
12.
będzie punkt 11.
Tak.
Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, dziennik numer 171/5, Prężnica Okrągła. Proszę zastępcę naczelnika Wydziału Inwestycji, Gospodarki Komunalnej i Przestrzennej o przedstawienie projektu uchwały.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. <clears throat> Spółka PGE Dystrybucja w Lublinie planuje na terenie gminy Bełżyce prowadzenie dalszych prac związanych z wymianą, z demontażem sieci napowietrznej elektroenergetycznej oraz zastąpienie innych urządzeń bardziej nowoczesnymi. Pracę spółka zamierza takie prowadzić na nieruchomości gminy znajdującej się w Krężnicy Okrągłej. To jest teren obejmuje za ośrodkiem zdrowia w kierunku zachodnim do stacji, można tak powiedzieć, paliw. W ramach tych prac planuje spółka zdemontować istniejącą napowietrzną sieć elektroenergetyczną oraz zastąpić istniejącą stację słupową transformatorową stacją transformatorową kontenerową. Na naszych działkach będą właśnie przebiegały te sieci kablowe niskiego i średniego napięcia. Stąd też jest ta nieruchomość wieczystoksięgowa składa się z kilku działek, stąd też 7 jest projektów uchwał, bo przez te działeczki będą przebiegały te właśnie sieci kablowe elektroenergetyczne, a na jednej będzie zlokalizowane będą dwa słupy oraz stacja kontenerowa transformatorowa. I tak kolejno na działce 171/5, a więc ten projekt pierwszej uchwały, nastąpi demontaż sieci napowietrznej oraz będą wybudowana sieć kablowa niskiego napięcia, jak również średniego napięcia oraz jeden słup instalacji elektrycznej. Mając na uwadze, że prace przyczynią się do poprawy korzystania z sieci elektroenergetycznej, a więc mamy tu przede wszystkim, że będzie to niezawodne, stąd też po ustaleniach, które trwały od miesiąca stycznia, a więc od złożenia przez PGE wniosku, kilka uwag żeśmy wnieśli co do przebiegu tych sieci i lokalizacji ich, aby w jak najmniejszym stopniu ograniczały korzystanie i wykorzystywanie ich w dalszym ciągu do innych celów przez gminę. Stąd też pierwszy ten projekt uchwały uznajemy za uzasadnione i wnosimy, burmistrz wnosi o wyrażenie zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości działka 171/5.
Dziękuję bardzo.
Komisja.
Jeszcze pan naczelnik nie skończył chyba.
Tak, dziękuję. Tutaj tą formę taką wprowadzenia zrobiłem, ale też również już tą, myślę, że w ten projekt uchwały przedstawiłem, że będzie
Ale to się chyba już odnosi do kolejnych też
To chyba, że Państwo tutaj chcielibyście, że będzie to...
projektów uchwał. Także już nie będziemy tutaj pana naczelnika za każdym razem zapraszać. To już wiemy, znamy sytuację i wiemy, o co chodzi.
Dobrze, to tutaj, ale będą głosowane, rozumiem, oddzielnie uchwały, tak?
Oddzielnie, tak, oczywiście, każda oddzielnie, ale
Każda oddzielnie.
To tak, to tutaj będą przebiegały te prace na działce i tak jak co obejmuje projekt uchwały pierwszy, a więc 171/5.
tak.
Następny projekt będzie projekt uchwały 171/35. Później jest projekt uchwały, na której będą prace też tu wykonywane i wniosek o ustanowienie służebności działka 171/36. Następnie jest następny projekt uchwały obejmuje działkę 171 łamane przez 37. Następna projekt uchwały 171/39. Również jest działek będą prace wprowadzone na działce 171/41 i obejmuje również ten przewidywane prace. To jest również działka 2269. Wszystkie są położone w obrębie numer 8 w Krężnicy Okrągłej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. I proszę przewodniczącego Komisji Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego o przedstawienie opinii.
Komisja zaopiniowała pozytywnie wniosek uchwały.
Dziękuję bardzo i kolejny punkt to dyskusja. Czy jest w tym temacie jakaś dyskusja? Jeżeli nie ma dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, dziennik numer 171/5, Krężnica Okrągła, jest wyświetlony na czytniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały jak wyżej. Kto jest za?
13 za, dwóch nieobecnych.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, dziennik nr 171/5, Krężnica Okrągła, został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 12. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, dziennik nr 171/35, Krężnica Okrągła. Tu już nie będę prosił pana zastępcę naczelnika, bo wyjaśnił nam. I proszę o przewodniczącego Komisji Zagospodarowania Przestrzennego i Mienia Komunalnego O przedstawienie opinii.
Komisja również pozytywnie zaopiniowała wniosek uchwały odnośnie działki numer 171/36 w Krężnicy Okrągłej dotyczącej przesyłu. To są, panie przewodniczący, przepraszam, to jest działka numer 171/36.
Tak jest. Dziękuję bardzo. Kolejny punkt to dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będących własnością gminy Bełżyce, dziennik numer 171 przez działka numer
Działka numer. Na działce numer
171 łamane przez, tak, przez 35.
6 jeszcze.
6, 6, 6, 6.
No to 36 już teraz.
Dobrze, informuję, przeczytam może od nowa. Informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka numer 171 łamane przez 36, Krężnica Okrągła jest wyświetlany na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały.
35 jest.
Przez 5 przyjęta, panie przewodniczący, przez 5 jest przyjęta, a teraz druga jest, drugi projekt to 35.
Pierwsza jest 35. A druga jest 36.
Tak jest na...
6.
6. Tu jest po prostu błąd w tekście i dlatego stąd to wynika, także przepraszam. Ale nie, tu jest po prostu błąd w tekście, także
Głosowania.
tak.
A 12 teraz.
Teraz tutaj, czyli
13 jest 36. A 12. A 12 teraz, dobrze.
zaczynamy. Czytamy dodane, informujemy 12.
To jest 12.
Dobrze. Dobrze, zaczynamy od początku. Informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będące własnością gminy Bełżyce, działka nr 171 łamane przez 35 Krężnica Okrągła jest wyświetlany na rzutniku Multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
Jednogłośnie 15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/35, Krężnica Okrągła został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 13.
13.
Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/36, Krężnica Okrągła.
6.
Proszę, tu już nie będę prosił pana zastępcy, to mamy.
Komisja. Komisja.
Proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego, Mienia Komunalnego i Porządku Publicznego o przedstawienie opinii.
Komisja pozytywnie zaopiniowała wniosek uchwały.
Dziękuję bardzo. Kolejny punkt to dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/36, Krężnica Okrągła jest wyświetlony na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/36, Krężnica Okrągła została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 14. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/37, Krężnica Okrągła. Proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego o przedstawienie opinii.
Komisja pozytywnie zaopiniowała wniosek uchwały.
Dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/37, Krężnica Okrągła jest wyświetlony na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/37, Krężnica Okrągła został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 15. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/39, Krężnica Okrągła.
Proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego o przedstawienie opinii.
Komisja również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję. Dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/39 Krężnica Okrągła jest wyświetlony na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/39 Krężnica Okrągła została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 16. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/41 Krężnica Okrągła. Proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego o przedstawienie opinii.
Komisja również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 171/41 Krężnica Okrągła jest wyświetlany na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, dziennik nr 171 działka nr 171/41 Krężnica Okrągła została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 17. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 2269 Krężnica Okrągła. Proszę przewodniczącą Komisji Zagospodarowania Przestrzennego o przedstawienie opinii.
Komisja również pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały.
Dziękuję bardzo. Dyskusja. Jeżeli brak dyskusji, informuję, że projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 2269 Krężnica Okrągła jest wyświetlany na rzutniku multimedialnym. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
15 za.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie wyrażenia zgody na ustanowienie służebności przesyłu na nieruchomości będącej własnością gminy Bełżyce, działka nr 2269 Krężnica Okrągła została przyjęta jednogłośnie. I tutaj Punktem mamy odpowiedzi na interpelacje.
Odpowiedzi.
No to tutaj burmistrz chyba już udzielił tej odpowiedzi na interpelację.
Jeszcze.
Naczelnik ma udzielić. To proszę pana naczelnika o udzielenie.
Tak.
Znaczy właściwie oczywiście Szymona Turzyła.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, w imieniu Burmistrza udzielę odpowiedzi na zadaną dzisiaj interpelację. Pan Radny Pruszkowski zwrócił się odnośnie lokalizacji dodatkowych przejść dla pieszych na drogach powiatowych. Jak wiemy, jest to zadanie Zarządu Dróg Powiatowych i z takim wnioskiem oczywiście i odpowiednim pismem przekażemy tą interpelację. Pan radny Brodziak odnośnie budowy drogi Matczyn-Stasin. Jeżeli tylko pojawią się oszczędności w innych przetargach, będziemy chcieli skonsolidować te kwoty do tej jednej drogi. Jeżeli nie, to będziemy aplikować ze środków własnych, realizować, bądź też w przyszłym roku będziemy po prostu jako tą drogę priorytetowo zgłaszać do FOGO. Pan radny Sobczak odnośnie ulicy Wojska Polskiego i możliwości ograniczenia tonażu po deszczu, no to tutaj ze swojej działki branżowo mogę powiedzieć, że takiej możliwości nie ma. Można zastanowić się ogólnie o ograniczenie tonażu, nie dotyczące oczywiście służb komunalnych, czyli wraz śmieciarki musiałyby tamtędy przejeżdżać, nie miałoby to większego sensu. No, generalnie charakter drogi tłuczniowej no, ma to do siebie, że dobrze się sprawuje, jeżeli jest sucho, sami wiemy, jeżeli troszkę popada, tak jak teraz ostatnio przez te 2 dni, mam już sygnały od sołtysów, że niektóre drogi nawet po równaniu równiarką już w tej chwili stają się nieprzejezdne. Tak więc dodatkowo ciężki sprzęt rolniczy, który dzisiaj posiadają, prawda, gospodarze, również powoduje te zniszczenia. No taki charakter po prostu tych dróg ulepszonych, nieutwardzonych no jest, że trzeba je na bieżąco, prawda, naprawiać. Jeżeli chodzi o interpelację pana Anasiewicza odnośnie tutaj ulicy Kazimierskiej i tych powstających zastoin wodnych, to już w lutym było wystosowane takie pismo do Zarządu Dróg Wojewódzkich na wniosek tutaj sołtysa z Zastawia i mamy mieć w tym roku remont również tej ulicy z usunięciem również tych zastoin. Taka rozmowa burmistrza z dyrektorem Zarządu Dróg Wojewódzkich odbyła się i taka obietnica również no, była przekazana burmistrzowi, że tak w tym roku będą te zastoiny usunięte. Jeżeli chodzi o drugą część interpelacji dotyczących niedrożności kanalizacji na odcinku Kopernika Sportowa, no to Przedłożymy taką prośbę o sprawdzenie tego odcinka do ZGKiM. Na chwilę obecną nie mam jako naczelnik wydziału tutaj informacji od dyrektora, żeby taki problem tam powstał, jaki jest na przykład w ulicy Fabrycznej, o czym burmistrz wspominał, gdzie faktycznie uległo tam zawaleniu około 50 metrów tej kanalizacji i ona działa tak naprawdę bardzo awaryjnie. Dalej, jeżeli chodzi o rewitalizację parku i powiększenie ilości miejsc parkingowych w tym projekcie po stronie zachodniej, no to tutaj wymaga to przeanalizowania i